Hejo, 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 z tej strony Aleksaa.
A z tej strony Nikola.
I zapraszamy Was na nowy odcinek Oczami Nikoli, bo Nikola ma dzisiaj trening, więc niech będzie oczami Nikoli.
Jedziemy właśnie do stajni na trening z panią Magdą na Odysi, a wczoraj miałam swój pierwszy galop bez lonży na Odysei. Jakoś tak już wczułam w nią i pojechałam galopem, a więc ona tutaj zaraz wam to wstawi.
Mamy teraz remont drogi na wjeździe do Rio i w końcu może nie będzie tych wielkich dziur, co są zawsze, tylko ładna, prosta kostka. Ale nie wiem, kiedy to skończą, bo przez tydzień zrobili jeden rządek. Cześć! W ogóle Dila jest zamknięta, ponieważ dwa razy uciekła przez to. Zapytacie się jak? Sama nie wiedziałam jak, dopóki mi stajenni nie powiedzieli, że czołga się pod bramką. Tak, Dila z tym wielkim brzuchem, w ciąży, będąc olbrzymem, czołga się pod bramką i wychodzi.
A przy okazji jakimś tajemniczym sposobem co chwilę oni spadają rzeczy.
Ej, właśnie, nie wiem, o co chodzi, ale od 3 dni, jak przyjeżdżam, to co chwilę hak z moimi kantarami leży na ziemi. Nigdy nie spadał i nie mam pojęcia, co jest teraz, ale co chwilę muszę to zbierać, bo wszystko leży. Czy ty to robisz za to, że <laughs> cię już nie otwieram? Ty to wszystko ten zrzucasz, małpo? No, a nie mam możliwości jakby przymocowania dolnej części tej bramki, bo tutaj jest ściana, a nie takie kraty jak tu do góry, więc nie mam do czego tego przymocować.
Sądzę, że jakby Dila się postarała, to przez tą dziurkę też by się wyczółkała.
No ja nie wiem, jak ona to robi. Ja myślałam na początku, że ona przeskoczyła, jak za pierwszym razem uciekła, ale ona się czołga pod. Jesteś dziwna, <laughs> jak język wystawiła. O, no, tobie mówię. No dobra, jak ja jestem, to możesz sobie powyglądać trochę. A tu mamy Odysię, która robi siku. Odysia!
Zawsze tyłem do nas.
Hej! Idziesz na trening z Nikolą? <laughs> Nie, nie idzie. Nie idzie.
Dobra, idę po sprzęt.
Idź się szykuj. Idź, idź. A ja Dilę wypuszczę na trawkę. Chcesz wyjść, Mycho? Wy chcesz, pewnie, że chcesz. Nie wiem, czy już go wam pokazywałam, ale Dila ma piękny kantarek z napisem Delilah, taki różowy, ze swoim imieniem.
Jestem.
Hello. Z AnnSquad, specjalnie dla niej robiony i dzisiaj sobie w nim wyjdzie.
A ja wam powiem, że ostatnio dziwnym trafem w Pacu Odysei pojawiło się to cudo. Fioletowy czapraczek.
Właśnie. Odyseja ma nowy czapraczek od swojej właścicielki. Piękny fiolet. Zakładasz go dzisiaj?
Zakładam też go dzisiaj.
Dobra.
Chodź, koniu, idziemy na trawę. Księżniczka już na swojej kwaterce z trawką. Wypuściłam ją tutaj przy hali i przy czworoboku, aby mieć na nią cały czas oko. Czy coś nie odwala, bo wczoraj to by zjadła wszystko i po prostu się rzucała na wszystko, co się rusza. Więc muszę na ciebie się patrzeć, Dila, cały czas. Dobra, skup sobie, a my idziemy zobaczyć do Nikoli, jak sobie radzi. Czyścisz kopytka?
No, najlepsza część szczenia. Ale tutaj jakoś dziwnie nie odróżnia, gdzie jest kopyto, a gdzie jest brud. Ech, co to jest?
Błoto jest pewnie poprzyklejane wszędzie, teraz tego błota tyle.
No, tu akurat chyba jest kamień albo kopyto. Zakładamy siodełko teraz. Tu dziubek.
No, dzióbek trzeba zrobić.
Jest dobrze?
Dobrze, paski przekładaj. Zimno dzisiaj.
No, na szczęście idziemy na halę.
Tak, ale zobaczcie, jaka Odyseja jest zarośnięta. Normalnie niedźwiedź.
Nie dziwię się.
Widać, jak się ręką przesuwa. Niedźwiadek nasz.
Ja już jestem ubrana, ale Odysei jeszcze brakuje o głowę, więc teraz jej założymy.
Ściągnij sobie włosy z twarzy. Nie przeszkadzają ci?
No, przyzwyczaiłam się do tego. Jest. Odpinamy z jednej strony. Hopsa. Zakładamy wodzę. O, już, już, już. Opuść te uszy. Opuść to ucho. Dobra.
Nawet za niska na Odyseję jesteś?
Ha, ha, ha. No i nie uciekaj tylko. Hops.
Jaki słodki kucyk.
Dobra.
Dasz radę sama? Czy ci pomóc?
Dobra. A, wcinaj. Wcinaj. A, jest!
Jest?
Jest tylko... Jest! Jest!
Oj, udało się.
Bardzo wysoko jesteś.
Grzywę jej wyciągnij i grzywkę.
No jak już mówiłam, tej grzywy się nie pokona. Ona zawsze.
Żyje własnym życiem.
Ta. Ale grzywka ładnie. Nie, grzywka na mnie.
Dobra, zapinaj i idziemy na halę.
O, <laughs> ta ząbka.
<laughs>
Łe, włosy.
Miał być romantyczny pocałunek.
No, za bardzo niedźwiedziem jest.
Do 3 razy sztuka. No, patrz, zasypia.
Łe.
Odysia śpi.
Dobranoc.
<laughs> Nikola idzie na trening, a w tle Dilka tam na trawce.
A w tle Dilka.
Wzięłam Dilę jednak na spacer, żeby sobie pochodziła dzisiaj, a Nikola się już tam gdzieś wstępuje i czeka na trenerkę. No. Już Dila kładzie uszy, już jej nie źle, że jakiś koń przejeżdża obok.
Ten. Po prostu sobie pomagamy w ten sposób, albo pomagamy koniowi zrozumieć, o co nam chodzi, tak? Okej. Dobrze. Super. Troszkę tam prawa noga na kontakcie, żeby były równe, bo troszkę prawa wisi. Dobrze, kolanko luźne. I musisz tak tej lewej skracać, tak? Dobra, i jedziemy sobie wzdłuż całej hali. Tak, dojedź sobie tam do bandy. I w każdym pomagamy tą piętkę. O właśnie, dobrze, lepiej, już masz lepiej tą nóżkę, tak? Już nie jest tak bardzo zatarta. Musisz myśleć cały czas o tym. Tak, i pilnuj rytm. Cały czas łydeczka dokładasz. Siadasz siodełko, dokładasz łydeczkę. I kontakt na prawej wodzy. O, dobrze. I już rozciągamy tą tak? Luźno kolanka, mocno rozciągamy piętkę do dołu, tak? Mocno opieraj się na strumieniu. Dobrze, dobrze, tak sobie galopuj tutaj na kole. Tak, jak teraz. Super. Cofaj tylko plecki, troszkę wydłuż lewą wodzę, dobra? Widzisz, bo troszeczkę masz tą lewą wodzę za krótką i tam trochę za tą buźkę ją ciągniesz za bardzo. Za tą lewą. Lewa dłuższa troszeczkę, tak? Luźno kolanka i staraj się amortyzować, nie klepać tak kupą, siodełko. Na strzemionkach mięciutko amortyzujemy. Dobra, dawaj jeszcze jedno koło. Galopuj, galopuj, galopuj. Dobrze. Ok, i przejście do kłusa. Przed nami to położę. Dobrze, troszkę dłuższa wodza z lewej strony. Dłuższa wodza z lewej strony. Wypuść troszkę lewą wodzę. Ok, dobra. I rozciągamy piętki w dół. Mocno piętki w dół. Tak, dawaj znowu koło. Ok, dobra, tu szerzej, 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 nie tak ciasno. Szeroko, szeroko, szeroko. Dobrze. Staraj się ją tam kierować, tam gdzie chcesz jechać. Dobrze, mięciutki pusiacz, luźne kolanka. Amortyzuj tamten galop. Na kolanach i na stawach skokowych. No jeszcze raz, hops, super. Bardzo dobrze. Dobrze, bardzo fajnie. Dawaj, dawaj. Leciutko, leciutko. Nie klepiemy pupką. Tak, pupka do góry. Dobrze. O, dobrze, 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 dobrze. Teraz tak, kolano, prawe kolano, troszeczkę piętek. Tak, dawaj, dawaj jeszcze raz, hops. Dobrze. To jest takie galopowanie już robisz, super. Już chyba obczaiłaś, jak to zrobić, co? <laughs> Dawaj, galopuj jeszcze chwilę. Galopuj, galopuj, galopuj. Dobra, i przejście do kuca.
O, dobrze. Luźno kolanka i ciągniemy piętki do dołu. Ciągniemy te piętki w dół. Kciuki do góry. Staraj się troszkę bliżej tam bandy jechać, dobra? Tu na tej części przy literce C, tam sobie jedź bliżej bandy, a tutaj tak właśnie przez połowę hali. Dobrze. Bardzo fajnie. Kolana luźne, staraj się trzymać leciutki kontakt, żeby te wodze nie były takie wiszące, tak? Troszeczkę skracamy obie wodze. O właśnie, żeby było leciutkie napięcie. Tak, jeszcze, jeszcze, bo ta wodza cały czas jest taka jak wisząca, jak wiesz, jak sznureczek, a ona musi być tak troszkę napięta jak gumka. O, teraz jest ok, super. Dobra, tak, dobrze, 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 w dobrą stronę to idzie. Dobra, i znowu robimy przejście do stajni. Półparadka na lewej wodzy, napinamy mocno mięśnie brzucha, mocno mięśnie brzuszka, tak, super, mocno mięśnie brzuszka, o. Dobra, jeszcze raz, nakusowanie. Dobrze, tylko patrz, żeby na dobrą nogę od razu zacząć kusować. Super, okej, jedź dalej, jedź. Wjeżdżamy tam do litery, do N. Do N, celuj tam do N. Dobrze, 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 okej. Troszkę tam pijany zając na końcu, ale dojechać. Dobra, dawaj na koło w lewo teraz tutaj.
Nikola skończyła trening. Ja zamarzam.
A mi jest gorąco.
Tobie gorąco?
No.
Ja zamarzam, tak strasznie zamarzam. Cały czas stałam i ją nagrywałam. To już, Nikola, wiem, co czułaś, jak ty mnie w zeszłym roku nagrywałaś cały czas.
No jeszcze jak było tak zimniej o wiele. No widzisz?
Dobra, rozbieraj tego konia do domu. Ja tu umrę z zimna. No, Nikola wam potem opowie, jak trening, jak jej odczucia, a ja idę zrobić pudełka Dili i pomogę jej rozebrać konia, bo umrę zaraz, tylko zimno. Nikola, a stań przy Odysei, zobaczymy, czy ty jesteś wyższa, czy Odyseja. Stań tak.
Dam czapkę. O, to jest.
No, <laughs> trzymaj ją. Ale tu przy kłębie, bo to się tak mierzy konia przy kłębie. No i stań prosto. I w sumie chyba możecie być równe.
No zobacz.
Tak mi się wydaje.
Się dobrały.
Albo Odysejka jest trochę wyższa. Albo jesteście równe, albo trochę wyższa.
No a nie ma takiej opcji, że ja jestem wyższa.
Chyba nie.
<laughs> Chodź, jemy.
<laughs> Idziemy nóżki zlewać po treningu porządnym. Z prawdziwym galopem w końcu, a nie jakimś udawanym. <laughs>
Lejemy.
Porządnie. No. Zrobię jej jeszcze ice żelem potem, żeby miała regenerację fajną.
Dobra.
Dobra, ja idę ci sprzęt pomóc chować, żeby było szybciej. Pochowamy jej sprzęt. Gdzie masz telefon?
W skrzynce na...
W skrzynce na szczotki? To zostawimy go tu. <laughs> Co tu jest za łobuz?
O co prosisz?
Co robisz?
Masz.
To jest ice gel. Nic do żarcia. No, <laughs> jednak nie, jednak nic ciekawego. Ech.
Nie.
Ostatnia noga.
Ostatnie.
Kogo my tu mamy? Dzień dobry. Ciebie tu dzisiaj nie było. O, Rudy. Rudy. Dila już patrzy zazdrosnym wzrokiem. <laughs> Na ciebie. O, ho, ho. Nie, no ty jesteś moją jedyną księżniczką. Przecież ty jesteś moją jedyną. Nie, jednak nie. Dalej, Nikola, bo ja zamarzam. Mam pompon. Mam pompon. <laughs>
Idziemy, otwieraj wrota.
Maszeruj. Otwieram boks. Uważaj.
O, nie ma jedzenia.
Przywitanko. Ej, ale Dila ma wielki łeb przy Odysei. Przecież to jest ogromny ten łeb.
Nie.
Odyseja, oddaj kantar.
No.
Cia, kuciku! Drapanko po główce.
Ja cię nie będę dotykać, bo ci będzie jeszcze zimno w głowę. A jeszcze.
Dobranoc, kucyku.
Teraz zamknę.
Dobra, zamykaj ją. Odkładaj.
Wszystko włożyłaś do paki?
Wszystko.
To jedziemy.
Jedziemy. Ciebie, Dila, też zamykam, bo uciekasz. <laughs> No przykro mi. Jakbyś nie uciekała, to bym cię nie zamykała.
Cześć, moje.
No już, chowaj łeb. Chowaj. No.
Jak myślicie? Czy jak jutro przyjdziemy, ona przyjdzie, to to też będzie rzucone?
Ej, już to trzeci raz podniosłam i zobaczymy, czy jutro to będzie znowu na ziemi leżeć. Bo ja nie wiem, co się z tym dzieje. Czemu to?
Nie da się pewnie.
Może Dila się wkurza i po prostu tutaj łbem po prostu haczy i to spada.
Ociera się.
Nie wiem. Dobra, pa konie. Jedziemy.
My już idziemy do domu. Ja sobie oświetlam twarz latarką, bo na dworze jest już ciemno, a jest 17:20. Jak oceniam swoją jazdę teraz? Pytanie. Dobrze mi się bardzo dzisiaj jeździło, ale wiem, że muszę popracować z przejściem z galopa do kusa i z kusu do galopa, to na pewno.
Z galopu, <laughs> nie galopa.
<laughs> Galopa.
Z galopu do kusa i...
I dzisiaj miałam problem z zatrzymaniem. Nigdy tak nie było jeszcze, więc może dzisiaj jakiś zły dzień. Ale jak tak będzie, to trzeba faktycznie jeszcze nad tym popracować. Ale tak to mi się naprawdę dzisiaj podobało i mam nadzieję, że coraz lepiej będę jeździć już.
No ogólnie to po prostu jak jest przejście z galopu do kusa, to jest takie nagle stracenie równowagi, bo to jest chyba dla wszystkich najgorsze przejście, bo tak zaczyna trząść w tym kusie, nie?
Mhm.
No i Nikola po prostu jeszcze nie ma równowagi w tym przejściu, no ale to ze spokojem przecież da się wypracować i tak już jest super, bo galopujesz bez lonży, także duży progres.
No. To my się z wami żegnamy.
Jedziemy do domu ogrzać się, bo jest zimno. Znaczy nie, Nikoli jest ciepło, oczywiście.
Mi jest cieplutko. No.
No i ja mówię do Nikoli, no zobacz jak to jest, jak się siedzi na koniu i jest zimno.
A ja do niej, Zobacz, jak to jest, jak się nagrywa od dołu, no.
<laughs> No i się stoi w zimnie, no widzę teraz. Dobra, my kończymy, wysyłamy buziaki i do zobaczenia.
Napiszcie w komentarzach, jak się wam podobało, a my się z wami żegnamy. Do widzenia.
<laughs> Do widzenia, pa!
<laughs> Pa!